Panowie wyjdą.
O, dobra, dzięki. Dzięki. Ciastek, to gdzie my? Gdzie my jesteśmy? Gdzie nas wyrzucili?
Gdzieś w polu jest.
Panie, panie, gdzie my? Gdzie my? Do domu chcemy. Gdzie my, panie?
Nie czekają na nas.
Nie czekają?
Nie czekają na nas.
A miał być czerwony dywan. O co tu chodzi?
No to właśnie nie ma. Nie ma czerwonego dywanu. Ciastek, chcemy odpocząć.
Będziemy oglądać, panie. Ile? Kupiłem. 39 zł. <laughs>
A to się nagrywa, tak?
Nie, teraz nie.
Ambryga.
Tak? Ty, to ja wtedy nie nagrałem?
O kurwa, no.
No nie nagrałem wtedy.
Jak nie nagrałeś?
Teraz nagrywam. Miga? Miga.
Dobra, opowiadam suchara po raz drugi.
Mamy małego dubleta, bo oczywiście nie włączyłem kamery.
Jak zawsze.
Jak zawsze.
<laughs> Ja chciałem powiedzieć, że Paweł jest niespotykanie spokojny człowiek, ale dzisiaj go widzę w gniewie. Na zamku gniewie.
Strasznym. <laughs>
O Jezu, nie, bo lepiej bez tych gaci.
Rafał jedzie bez gaci. Każdy jeździ jak lubi. Jedź pierwszy. Tak, żeby Wisłę było widać.
Widać Wisłę? A czemu na tej przedniej kamerze się nic nie wyświetla?
No bo mam wyłączone ze względu na ten.
Oszczędzasz prąd.
Oszczędzamy prąd.
Ja.
Chodź się odwrócimy do zamku.
Do zamku. Zamek, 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 zamek.
A tu będzie pod słońce, więc może być co widać.
O, jak pod słońce. Dobrze.
Wisła.
Wisła.
Droga na Ostrołękę.
Na Ostrołękę.
Koń.
Gdzie koń?
Krowa.
Nie ma.
Kurde, co to?
Chciałem powiedzieć, że ciastki jadą w kierunku słońca. A tu błąd jest ortograficzny, albo jaki inny.
Ale dzisiaj dużo słońca, nie mała.
No właśnie.
Z mała słońca? Dużo słońca dzisiaj. Ale tu jest sklepów mało.
No sklepów mało. A, bo to mało sklepów, a słońca dużo.
Ale tu jest pięknie.
Pięknie.
Po prostu.
Super to rozlewisko tam Wisły, nie?
Ale na kamerce nie będzie widać tego rozlewiska Wisły, szkoda.
Szkoda. Powiemy.
Opowiemy.
Ciastek śmiga pod górę. Pod wiatr. Ciśnie chłopak, ciśnie. Każe mi krajobrazy kręcić. Trochę nie bardzo wiem, które. Co to w ogóle ten krajobraz jest? Panie, co to ten krajobraz? Krajobraz.
Krajobraz!
A, kraj i obraz. Gdzie cię krajobrazy znajdę w tym kraju? Nie mam pojęcia. Odbiór. Ciastek tarabani pod górę. Teraz napiął się, spiął, pełna moc. Idzie, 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 idzie. Krajobrazy tam. Gdzieś są te krajobrazy, ja nie wiem gdzie. Jest taki konkurs, bo została zakupiona dodatkowa sakwa. Jest taki konkurs i można wygrać nic.
Chyba że... Nie, na pewno nic. Co ciastek wiezie w nowo zakupionej sakwie? Zostałem wysłany naprzód w poszukiwaniu sklepu. W nagrodę za znalezienie sklepu będzie piwo. Zero, ale piwo. Szukam. Dam znać. Chyba znalazłem. Brawo ja. No brawo. No.
Ale klimat ciastek, co?
Zarąbisty klimat.
Patrz, tu można do drzewa przejść, zobacz.
O, no.
Z twoim brzuchem nawet.
Wciągnąłby trochę. O, na chwilę mogę wciągnąć, na chwilę mogę.
Ty, no by przeszedł, jak nic.
No, tyle bym wytrzymał. Ale to była sesja, ty.
Nie, ciastek, zobacz, zakaz. Zakaz to zakaz. O, tu chyba będzie kawka. Tak coś czuję. 63 km. Jakiś mopik, aby napić się kawę, odsapnąć. Damy radę. Nowa cerkiew, proszę bardzo.
Robimy rozwiązanie konkursu, co ciastek wiezie w nowej sakwie podsiodłowej.
Akcja!
Nie, podramowej. Otwieramy. I co ciastek ma w nowej ramie podsiodłowej?
Ciastka! Wow! Dodam, że ciastek wziął kredyt na tą torbę, tania nie była.
I chciałem... Tania nie była. I powiem tak, że ten tutaj Franki Oli <laughs> nie sponsoruje naszego wyjazdu. A mógłby, mógłby.
A to prawda, mógłby.
No.
Swoją drogą czekamy na sponsorów, bo możemy wszystko pokazać, wszystko zjeść.
Tak jest. Dynia plus jabłko.
No, trudno, trudno, co robić.
Dietetycznie. Jak trudno, jabłko dobrze.
Ciastku, co taki zdenerwowany jesteś? Opowiadaj.
Pierdolę.
Tak się przedstawił przed milionami słuchaczy. Państwa, proszę zobaczyć. Czasami takimi zakamarkami trzeba iść. No i dzisiaj drugi raz Wisła. Tym razem most w Kiezmarku. 76 kilometrów. No, to Tomciu jeszcze jakieś 30 parę według nawigacji. Rafał ciśnie. Taki znikający punkt.
Bo epicko to wygląda, prawda?
Cudownie.
Żeby jeszcze nie ten cudowny wiaterek.
O którym już wspominałeś.
Milion razy. Po prostu dziś irytuje mnie na maksa. No i do tego ta temperatura, która w czerwcu jest jak w marcu.
No prawie.
No,
Nie no, masakra.
no i kolarek nie ma, no.
No dwie były.
No ale w drugą stronę pojechał. Niebieski fragment.
Droga rowerowa Kiba 9. Ponoć tędy Wisła płynęła. Halo, słychać mnie, słychać mnie? O, ale niebiesko, normalnie królewsko. Normalnie można popisiować. La, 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 la. No, taki bramki. Opłatę tu pobierają, albo będą pobierać. Takie bez komentarza, takie bez komentarza, dokładnie tutaj. Pięknie, cudownie, fantastycznie. Cudownie, pięknie, fantastycznie. Widoki. Ładnie tutaj się zaprezentuj. Będziesz na tle łódeczek.
Kurde, wymarzona ekspozycja.
A, panie.
Panie, takiego jeszcze nie mam.
No ba,
Na tle łódeczek.
wiadomo.
<laughs> Jak tam ciastek?
Siódmy dubel.
To prawda. Po 99 kilometrach siódmy dubel to i tak nie jest chyba źle. Najważniejsze, że jest zimne piwko i zaraz będzie zupa rybna.
Czosnkowe.
Co ciastek? Małe podsumowanie. Wracamy do domu. 108 ja będę miał zrobione. Ty z 158, jak zwykle. Ale było super. Teraz fajną ścieżynką z Sobieszewa do domku, do Gdańska. Na Wyrko, odpocząć. I co, do następnego.